Ale tu nic ważnego nie jest. Najwyżej jakiś sekret, jakiś kurwa schowany. Chuj go wie w czym. Może tu. Czy coś tam się kurwa trzeba kliknąć, cisnąć i się coś otworzy. Tego nie wiem na 100%. Ale jak wy wiecie, to piszcie, nie? Czegoś ja nie wiem, bo to wiadomo. Człowiek coś wie, ale nie do końca wie na 100%. No ale myślę, że w tej grze to chyba większość wiem, nie? Powiedzmy tak 99%, bo wiadomo, zawsze się coś znajdzie. Coś, czego nie wiem. Po prostu. Nie? Proste. Nikt nie wie praktycznie o wszystkim, nie? Zawsze coś się przeoczy w sumie. Tylko się zdaje, że niby wszystko człowiek powie, ale zapomni albo coś. Mamy kartę, więc to otwieramy i chyba na górę trzeba śmignąć. Się wykąpać. Zdaje się.
This'll clean up the toxin in no time.
A, toksyny spuszczamy, tak? Dobra. Nie ma sprawy. No czekaj, czekaj, jak tu wejść? Jak tu się kurwa wchodziło? Ja pierdolę, półprzytomny jestem, kurwa. Od tego picia, kurwa. Nie, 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 coś tu jest, kurwa, nie tak. Kurwa, co tu jest nie tak? Do chuja wafla. O czymś zapomniałem. Czekaj, kartę tu włożyłem. A, to to zamyka. Wodę spuściłem. Więc kurwa. O co chodzi, kurwa? A, tutaj, to ja wczytam, kurwa. No ja pierdolę. Ale żeś ja zapomniał. Nie, nie biomas, kurwa. Jezu, za tuman. O, kurwa. Dobra, lecimy tam, na górę. Nie, kurwa, no. Ja pierdolę, niech to chuj. Zdejmuj to, kurwa. Zdychaj, no. Ho, ho, ho. Dobra, rozjebane. Wtrabia zgi. Ale to coś pamiętam, że to spadało, kurwa. Ja pierdolę. Jakieś pojebane to jest, kurwa.
Good riddance. This place reeks of death.
No coś tu było. Było coś słychać, nie? Coś chciał Duke powiedzieć, ale coś się przycięło. A może mi się tylko zdaje. Tu mam przeczucie, że tu coś kurwa jest.
Wiecie, ludziska, coś tu kurwa jest chyba. Ale kurwa nie jestem pewny. Nie pamiętam po prostu. Może tu coś kurwa przyłączyć. Jakiś sekret mam na myśli, bo wiem, że trzeba w lewo pójść, nie? No dobra, chuj, może coś się zdaje mi się albo coś. Może być i tak. No jak widać, kurwa, dwa sekrety. Zdobyłem z trzech, które było można uzyskać. No co, kurwa. To co, wszystko zobaczyli, to idziemy dalej. Lecimy dalej. O, quest na RPG. Przyda się. Przyda się. Co tam za kurwa pisze? Fila, kurwa, ludziska. Ach, jakieś dupę zawracają, kurwa. Jak zawsze zresztą. No tego to już jest, kurwa. To się wydaje, że to łatwe jest, kurwa. Wystarczy, że za blisko klient podejdzie i zrobi kurwa z dupy waszej bigos, albo mielony, albo pasztet. Kto tam, kto co woli. Iha! Ale jadka się, kurwa, wszystko przycina. No łatwo się zabić.
Come on.
Nie wierzycie, że łatwo się zabić? Macie przykład. Nie wierzycie nadal, że łatwo się zabić? O właśnie. Bardzo łatwo się zabić. Tak jak w realnym życiu. Kurwa, kto mnie po plecach drapie? Ja pierdolę. A temu co, gorzej, kurwa? Spierdalaj. Możesz, kurwa, za blisko jesteście. Za blisko. Ale fajna zabawa. Fajna zabawa, nie ma to tamto. No ty kurwo, żyjesz? No zdychaj, żeż. Kurwa mać. Jaka dziwka żywotna. Czaicie to w ogóle, kurwa? O. Ten co, kurwa? No ale nie widzę różnicy, czy to szybciej strzela, czy na co to, kurwa? Widzicie jakąś różnicę? Tak jakby mocniej wybuchało. Według mnie. No ale chuj tam. 5, jeszcze minuta. O, muszę się śpieszyć. Tu na dół zajdę, mógł nie przeżyć. Ale chuj. Może nie będzie tak źle.
O! A kurwa, nie było tak źle. Teraz szukać tego gówna. O ja pierdolę, jak mało czasu mamy. Trzeba się wziąć w garść i to znaleźć. Tylko pytanie jest, gdzie to kurwa jest? No, za długo się pierdoliłem troszkę. No, za mało czasu jest. No ale dobra, może mi się uda. A wierzę, że mi się uda. O kurwa, farta miałem. Tak czułbym, że trochę bym się mógł powiercić w tym gównie, ale się udało. Szczęść Boże, kurwa.
Say your prayers. I'm coming to get ya.
Tak jest. Ale jadka się szykuje, kurwa.
Come on.
Come on. Come on. Ja! Kto jeszcze, kurwa? Kto jeszcze? Ja pierdolę, trafić nie mogłem. Jeszcze za mną gdzieś. Słyszę chuja. Oni są sprytni, oni się chowają. Tylko nie w czasie bitwy.
Packing heat.
Znaczy to różnie jest w sumie. Raz uciekają, strzelają, się chowają i nie chowają, spierdalają gdzieś. No, raz się wystraszy i spierdoli. Czekaj, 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 czekaj.
Looky here.
Co, pójdziemy tutaj, kurwa, chyba. O, toporki są. Full? Full już mam. Tutaj jeszcze 6. 5 maksymalnie. Ja pierdolę, no mnie się nie da mieć, no. Ja nie wiem. Co im kurwa szkodzi więcej zrobić? No ale dobra, jest 5 to chuj. Chuj im w dupę. Dla twórców. Twórcy gierki. Tam impreza widzę, się niezła, szykuje. Jak zrobił, tak kurwa zrobił. Spierdalają. Chuje łyse. Łyse konie, kurwa. Kto tu mi kurwa drapie plecy? Nic kurwa? A co powiesz chuju na dynamit? No bo nie na to, na dynamit oszczędzam. Ogółem jest dynamit chujową bronią.
Lizard skin makes great boots.
Ach chuju dziki. Ty też chcesz się rozerwać? Nie ma sprawy, kurwa. Masz chuju, to swoje. Fajnie tu padają, nie w tych najnowszych grach, kurwa. Takie ścierwa produkować to jest kurwa... Szkoda w ogóle. Szkoda mówić w ogóle, patrzeć, grać. Takie gówno produkują w dzisiejszych czasach, takie gry, kurwa, że aż się żygać się chce. No ale nie wszystkie, no.
Żeby kurwa nie było. Nie wszystkie. Ale większość jest.
Suck my boomstick.
Większość jest chujowych gier. Według mnie oczywiście. Znajdą się zajoby, które się podobają im wszystkie gry, jak w półdzie. Po co ja tu napierdalam? Przecież tu nic nie ma. Tu coś jest. Widzicie, kurwa? Widzicie? Wiem, kurwa. Nie grało się, ale trochę się pamięta. O, holi, holi. O, fula. To trzeba będzie kiedy poużywać. Co to kurwa za światło jest tak w ogóle? Zapiszę i zobaczę. Taka lampka. Dobra, wczytałem, żeby tam nie chodzić 100 razy. Kurwa. O, widzicie, coś się znachodzi. Znaczy w sumie to takie śmieci, wiesz, duperela takie mogą być. Typu amunicja, życie. Nie chcę mi się rozjebywać wszystkiego. Za dużo pierdolenia. A co to najważniejsze, to udało mi się zrobić.
A monk's life is not for the Dukester.
Coś o mąkach pierdolił, czy mi się zdaje? Może i tak. Może i coś o mąkach. Kurwa. O. Zajebiście. No zajebiście. No bierz to. Amunicja to shotguna. Aha. Dobra, kurwa, idziemy dalej. Skopać im dupę tam na górze.
And me without my library card.
Kurwa. Zajeb chuja, zajeb chuja.
Can't find the bacon. Looks like this whole place is overdue.
Nie zabiję go przez ten. Nogi widać, to nie znaczy, że ten. Lubię te automatyczne namierzanie, zajebiste. Tylko nie lubię, kurwa, tak celować samemu. To jest wkurwiające strasznie. O. O kurwa. Ale się zagapiłem, ja pierdolę.
Yippee-ki-yay.
Już kurwa gram jak naćpany człowiek, już.
I feel good.
Taki najebany, że masakra. Już ledwo kontaktuję, no ale kurwa nagrać trzeba, nie? Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Płyniemy, płyniemy, kurwa, płyniemy. Tutaj czysto, pozamiatane. Z bronią szybciej mi się zdaje. Znaczy bez broni, nie? Szybciej. Szybciej Duke płynie. Tu można sobie zaczerpnąć powietrze, ale chuj, my tego nie zrobimy, bo jesteśmy chujami. Jesteśmy chujem. I chuj. No ale nie tępym chujem, to różnica. A tu co? Rzeźnia.
Nic ciekawego. To nic, to nic, kurwa. A, jak nic, to nic. A co tam kurwa jest? Muszę sprawdzić. Tam chyba nie. O Jezu, znowu biomask.
Prepare for takeoff.
Jezu, ja pierdolę. Nie, tu nic nie ma. Na pierwszy rzut oka nic tu nie ma. O, checkpoint się odpalił. O, jak kurwa miło. A co tutaj jest ciekawego? To chyba nic takiego, co by mnie zainteresowało.